Witajcie w kanale Opowieści na Dobranoc. Dzisiaj zabiorę Was w mroczną podróż do serca rodziny, której świat zawalił się w jednej chwili. Opowiemy historię, która zaczyna się od zniknięcia nastolatki, a kończy na przerażającej prawdzie, której nikt się nie spodziewał. To opowieść pełna zwrotów akcji i szokujących odkryć, więc zostańcie ze mną do samego końca, bo to, co odkryjemy w kolejnych częściach, na zawsze zmieni wasze postrzeganie tej sprawy. Był piątek, dwudziestego lutego dwa tysiące piętnastego roku, kiedy brytyjska policja odebrała pilne zgłoszenie. Szesnastoletnia Becky ostatni raz była widziana przez rodzinę około godziny jedenastej rano dziewiętnastego lutego dwa tysiące piętnastego roku. Opuściła swój dom w Craon. Wyglądało na to, że zabrała ze sobą telefon, tablet i laptopa, ale nic poza tym, żadnych pieniędzy ani ubrań na zmianę. Nikt nie miał pojęcia, dokąd poszła, a ona sama nie odpowiadała na wiadomości ani telefony. To było niezwykle dziwne i zupełnie nie pasowało do charakteru Becky. Zaledwie dzień wcześniej Becky rozmawiała ze swoją bliską przyjaciółką, która twierdziła, że dziewczyna zachowywała się całkowicie normalnie i w jej sposobie mówienia nie było niczego niepokojącego. Możliwość, że Becky uciekła z domu, wydawała się nieprawdopodobna. Becky urodziła się trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Jej ojcem był Darren, a matką Tania. Gdy Becky miała trzy lata, jej rodzice się rozstali. Becky i jej brat Dan zamieszkali z ojcem. Opisywano ją jako radosną, energiczną osobę z dużym poczuciem humoru. W towarzystwie bliskich była bardzo rozmowna, ale w szkole stawała się nieśmiała i wycofana. Mimo to miała wielu przyjaciół i wszyscy zgodnie twierdzili, że była miłą, przystępną i pomocną dziewczyną. Gdy Becky dorastała, jej ojciec związał się z kobietą o imieniu Angie, która również miała syna, Nathana Matthewsa. Kiedy Darren i Angie pobrali się w dwa tysiące trzynastym roku, Nathan był drużbą, a Becky wraz z dziewczyną Nathana, Shauną, pełniła rolę druhny. Niecałe dwa lata po tym ślubie ich świat wywrócił się do góry nogami, a Becky zniknęła. Po zgłoszeniu sprawy na policję ojciec Becky opublikował na Facebooku desperacki apel. Błagam, jeśli ktokolwiek widział moją córkę lub coś o niej słyszał, dajcie mi znać. Jest bezpieczna. Zaginęła w czwartek, dziewiętnastego lutego o jedenastej piętnaście rano. Miała spotkać się ze swoim chłopakiem, ale nigdy nie dotarła na miejsce, więc on przyszedł jej szukać do domu. Żaden z jej przyjaciół nie wie, gdzie ona jest. Policja rozpoczęła poszukiwania. Jestem przerażony, chcę tylko, żeby wróciła do domu.
Jedną z rzeczy, które szczególnie zaniepokoiły policję, był fakt, że Becky w ogóle nie korzystała z mediów społecznościowych, co było dla niej nietypowe. Regularnie kontaktowała się ze swoją grupą przyjaciół, ale tym razem nikt nie otrzymał od niej żadnej wiadomości. Tajemnicze zniknięcie Becky szybko przyciągnęło uwagę mediów. Policja zaangażowała wszystkie dostępne siły do poszukiwań Becky. Użyto nawet helikopterów do przeszukiwania terenu z powietrza. Przeczesywano wszystkie podejrzane obszary w okolicy, ale po Becky nie było ani śladu. Hashtag Znaleźć Becky błyskawicznie rozprzestrzenił się w mediach społecznościowych, a policja wykorzystała nawet Twittera do informowania o zaginięciu, jednak nie przyniosło to żadnych rezultatów. Śledczy rozmawiali z najbliższymi osobami z otoczenia Becky, aby stworzyć pełny obraz jej życia i relacji. Przesłuchali Angie, macochę Becky. Policjanci dowiedzieli się, że ostatnimi osobami, które widziały dziewczynę, byli jej przyrodni brat Nathan Matthews i jego dziewczyna Shauna Hoare. Początkowo para zdawała się robić wszystko, by unikać policji, ale w końcu udało się z nimi skontaktować i wezwać ich na posterunek w celu złożenia zeznań. Shauna opowiedziała, co wydarzyło się w dniu, w którym ostatni raz widziała Becky. Nathan przedstawił podobną wersję wydarzeń, wspominając, że słyszał trzaskanie drzwiami. W zeznaniach Shauny i Nathana było kilka szczegółów, które zwróciły uwagę policji. Shauna zdawała się chichotać i była wręcz wesoła, podczas gdy Nathan zachowywał się obojętnie i sprawiał wrażenie niezainteresowanego. Co więcej, ich historie były podejrzanie zbyt podobne. Większość ludzi, którzy są świadkami tego samego zdarzenia, zazwyczaj opisuje je z niewielkimi różnicami, a ich relacje nie są identyczne co do słowa. W międzyczasie kontynuowano intensywne poszukiwania Becky. Policja poprosiła rodzinę Darrena o tymczasowe opuszczenie domu, aby technicy kryminalistyki mogli go dokładnie zbadać. To właśnie wtedy dokonano mrożącego krew w żyłach odkrycia. Na drzwiach do sypialni Becky znaleziono słabe ślady krwi. Zabezpieczono również odciski palców znalezione na plamie. Podczas gdy dowody kryminalistyczne były analizowane w laboratorium, policja wezwała Nathan i Shaunę na drugie przesłuchanie. Mówiono, że Nathan przechodził trudny okres, ale jego zeznania ukazywały coś zupełnie innego. Nathan był o dziesięć lat starszy od Becky, znał ją, odkąd skończyła dwanaście lat, kiedy to jego matka, Angie, zaczęła spotykać się z Darrenem. Relacje między Nathanem a Becky były dość napięte. Nathan nie chciał, aby ktokolwiek wtrącał się w życie jego i jego matki. Brat Becky był dość blisko z Nathanem, często grali razem w gry wideo, ale Nathan nigdy nie rozmawiał z Becky.
Nie mieszkał też z matką i rodziną ojczyma. Zamiast tego Nathan mieszkał z babcią w pobliżu i często wpadał do domu Becky, aby odwiedzić swoją matkę.
W okresie dojrzewania Becky zmagała się z zaburzeniami odżywiania. Stawała się coraz słabsza i często mdlała. Podczas gdy wszyscy bardzo martwili się o Becky, Nathan pozostawał obojętny i mówił, że ona tylko udaje, żeby zwrócić na siebie uwagę. W tamtym roku Nathan miał dwadzieścia jeden lat. Wdał się w związek z zaledwie piętnastoletnią Shauną.
Zamieszkali razem i mieli córkę. Chociaż policja uważała tę parę za wyjątkowo podejrzaną, w tamtym momencie nie mieli wystarczających dowodów, aby go aresztować. To jednak wkrótce miało się zmienić. W sobotę dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące piętnastego roku wyniki badań kryminalistycznych wykazały, że znalezione odciski palców należały do Nathana, a najgorsze obawy rodziny Becky stały się rzeczywistością. Ślady krwi należały do niej. Policja natychmiast wydała nakaz aresztowania Nathana i Shauny. Po zatrzymaniu zostali przewiezieni na komisariat w celu ponownego przesłuchania. Zespół kryminalistyków został następnie wysłany do domu Shauny i Nathana. Panował tam straszny bałagan, każde pomieszczenie było zagracone i brudne. Kiedy zespół wszedł do łazienki na piętrze, obraz, który zobaczyli, wprawił ich w osłupienie. Łazienka była lśniąco czysta i nieskazitelna, co zupełnie nie pasowało do reszty domu. To było niezwykle podejrzane. Przez następne dwa dni zespół kontynuował przeszukanie domu, w którym mieszkali Nathan i Shauna. Było to trudne zadanie, ponieważ dom był niewiarygodnie zagracony, przypominając mieszkanie osoby cierpiącej na syllogomanię, czyli patologiczne zbieractwo. Ale w końcu śledczy znaleźli to, czego szukali – dwa paragony ze sklepu z narzędziami, które wskazywały, że dwudziestego lutego dwa tysiące piętnastego roku, tuż po zniknięciu Becky, ktoś z tego domu kupił piłę elektryczną, gogle ochronne, rękawice i maskę. Nagrania z monitoringu sklepowego potwierdziły, że to Nathan dokonał tego zakupu. W międzyczasie poszukiwania Becky również przyniosły rezultaty. dwudziestego dziewiątego lutego dwa tysiące piętnastego roku, dziewięć dni po jej zniknięciu, policja znalazła poćwiartowane ciało Becky w jednym z domów przy tej samej ulicy. Rodzina Becky musiała zmierzyć się ze swoim największym koszmarem. Mieszkańcy domu, w którym znaleziono ciało, zostali aresztowani za pomoc sprawcy. Twardo twierdzili, że torby zostawił u nich znajomy, a oni nie mieli pojęcia, co jest w środku. Części ciała były owinięte w wiele warstw plastikowych worków i folii spożywczej. Dodano również kryształki soli, aby zamaskować zapach. Raport z sekcji zwłok wykazał, że Becky walczyła o życie z całych sił. Doznała ponad piętnastu ran kłutych i czterdzieści innych obrażeń, a zmarła w wyniku uduszenia przez zatkanie nosa i ust. Tożsamość Becky musiała zostać potwierdzona za pomocą badań D N A.
Gdy wieść o tragedii zaczęła się rozchodzić, mieszkańcy zaczęli gromadzić się przy kościele świętego Ambrożego, niedaleko domu Becky, aby składać kwiaty i zapalać znicze ku pamięci tragicznie zmarłej dziewczyny. We wtorek, trzeciego marca dwa tysiące piętnastego roku, policja otrzymała zeznania Nathana za pośrednictwem jego adwokata. Nathan nie chciał słuchać własnego wyznania, zasłaniał uszy dłońmi. Treść zeznania brzmiała następująco. Ja, Nathan Matthews, przyznaję, że jestem odpowiedzialny za śmierć Rebeki Watts w dniu dziewiętnastego lutego dwa tysiące piętnastego roku. Pojechałem do domu Becky w Crouchen z Shauną, która czekała w moim samochodzie. Miałem ze sobą dużą torbę, paralizator, kajdanki i maskę. Wpadłem na pomysł, aby nastraszyć Rebekę, porywając ją i dając jej nauczkę. Uważałem, że jest egoistką, a jej zachowanie wobec mojej matki zagrażało jej zdrowiu. Kilka minut po przybyciu Shauna powiedziała, że chce zapalić papierosa i poszła do ogrodu. Podszedłem do bagażnika samochodu, wyjąłem torbę z rzeczami, a następnie poszedłem na górę i zapukałem do drzwi pokoju Rebeki. Powiedziała coś w stylu cześć lub poczekaj chwilę, nie pamiętam dokładnie. Nie wiem, co się stało, ale użyłem przedmiotów, które przyniosłem, aby ją obezwładnić. W trakcie szamotaniny moja maska zsunęła się i Rebeka zobaczyła moją twarz. To mnie ogromnie przeraziło i udusiłem ją, gdy była już w torbie. Na tym jednak nie koniec makabrycznych szczegółów. Po tym, jak pozbawił Becky życia, użył piły, którą kupił, i poćwiartował ją w wannie. Wreszcie ujawniono przerażającą, dokładną relację tego, co się wydarzyło. Był czwartek, dziewiętnastego lutego dwa tysiące piętnastego roku. Becky wróciła do domu po noclegu u przyjaciółki. O godzinie dziesiąta pięćdziesiąt pod jej dom podjechał Nathan. Zarówno on, jak i Shauna doskonale wiedzieli, że Becky będzie sama, ponieważ jej macocha, Angie, miała tego dnia wizytę w szpitalu. Nathan, który zazwyczaj parkował samochód na ulicy, tym razem zrobił coś nietypowego. Cofnął na podjazd, ustawiając pojazd tak, by bagażnik znajdował się tuż przy drzwiach wejściowych. O jedenastej zero trzy Becky wysłała ostatnią w swoim życiu wiadomość do chłopaka, pisząc, że właśnie słucha muzyki. Zaledwie kilka minut później w bezpiecznym zaciszu własnego domu została zaatakowana. Napastnik pozbawił ją oddechu, a jej ciało zostało wciągnięte do bagażnika czekającego na zewnątrz samochodu. Kiedy o dwunastej czterdzieści pięć Angie wróciła do domu, Nathan i Shauna zachowywali się, jakby absolutnie nic się nie stało. O piętnastej pod drzwiami pojawił się chłopak Becky, zaniepokojony faktem, że od kilku godzin nie odpowiadała na jego wiadomości. Shauna otworzyła mu drzwi i odegrała całe przedstawienie, udając, że sprawdza, czy Becky jest w swoim pokoju.
Wszyscy zaczęli się niepokoić, bo takie zachowanie było do niej zupełnie niepodobne. Nikt nie mógł podejrzewać, że w tym samym czasie ciało Becky znajdowało się w samochodzie Nathana zaparkowanym tuż pod domem. O dziewiętnastej pojechała do siebie. Po dotarciu na miejsce przenieśli ciało Becky do wanny. Następnego dnia, w piątek dwudziestego lutego o dwunastej dwadzieścia, Nathan udał się do sklepu. Kupił piłę elektryczną, rękawice, maseczki, okulary ochronne i silny środek do udrażniania rur. W tym samym czasie Shauna z zimną krwią udostępniała na Facebooku post ojca Becky, w którym ten błagał córkę o powrót do domu. Jakby tego było mało, para wspólnie obejrzała na YouTube filmik o przerażającym tytule Chcesz ukryć ciało. dwudziestego pierwszego lutego wrócili do sklepu, tym razem kupując worki na śmieci, więcej rękawic, taśmę klejącą, folię spożywczą i wybielacz. Nadszedł dwudziestego czwartego lutego. O drugiej dziewiętnaście w nocy w nocy kamera monitoringu zarejestrowała białego vana, który jechał z okolicy zamieszkania Nathana w kierunku miejsca, gdzie później odnaleziono ciało Becky. To właśnie w tym pojeździe przewożono jej rozczłonkowane szczątki. Policja wezwała Shaunę na przesłuchanie, chcąc ustalić, jaką rolę odegrała w tej sprawie. Kobieta z kamienną twarzą upierała się, że jest całkowicie niewinna i nic nie wiedziała o planach Nathana. Jednak wyniki policyjnego śledztwa mówiły coś zupełnie innego. Badania kryminalistyczne wykazały obecność D N A Shauny na torbie, w której znajdowały się szczątki Becky. Śledczy przeanalizowali również jej telefon i komputer. Mimo że para usunęła całą serię wiadomości, policyjnym technikom udało się je odzyskać. To, co w nich znaleziono, było wstrząsające. Nathan i Shauna od dłuższego czasu wymieniali wiadomości na temat porwania młodej dziewczyny i ukrycia jej na swoim strychu. dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące piętnastego roku zapadł wyrok. Nathan został skazany na dożywocie, a Shauna na siedemnaście lat więzienia. Pogrzeb Becky odbył się siedemnastego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku w kościele Świętego Ambrożego. W trakcie ceremonii wypuszczono białego gołębia. Morderstwo Becky Watts wstrząsnęło całą opinią publiczną. Mieszkańcy zorganizowali Marsz Pamięci, wypuścili w niebo balony i zorganizowali zbiórkę pieniędzy, aby wesprzeć rodzinę w tym niewyobrażalnie trudnym czasie. Co więcej, lokalna społeczność postawiła w pobliskim parku ławkę i posadziła jabłoń, aby upamiętnić Becky i dać jej rodzinie symboliczny znak, że ich córka nigdy nie zostanie zapomniana. Ta historia to tragiczne przypomnienie o tym, jak mrok może kryć się tuż obok nas, czasem w osobach, którym ufamy.
Dziękuję, że dotrwaliście do końca tej poruszającej opowieści. Jeśli ten materiał dał Wam do myślenia, proszę, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał Opowieści na Dobranoc i udostępnijcie ten film. Wasze wsparcie jest dla mnie bezcenne. Chętnie poznam Wasze przemyślenia na temat tej sprawy w komentarzach poniżej. Do usłyszenia w kolejnej historii.